Podobno wybieracie się na Teneryfę w te wakacje i macie tam wziąć ślub. Takie są informacje w mediach.
Nie, nie wybieramy się, już tam byliśmy. Dużo plotek i informacji pojawia się w mediach. Ciężko ustosunkować się do wszystkich. Aczkolwiek możecie być pewni tylko jednego, że jak weźmiemy ślub, to nikt oprócz nas nie będzie o tym wiedział. A no i oczywiście najbliższy.
No i rodzice jeszcze będą gdzieś, tak?
No i jeszcze moi.
I rodzina. <laughs> I dokładnie. Także tak.
Emil, a jak ty sobie radzisz z popularnością Dody? Bo to nie jest chyba łatwe być z partnerką tak popularną.
Znaczy, ja generalnie <laughs> postrzegam Dodę jako Dorotkę, która przychodzi do domu po pracy i spędzamy czas jak każda normalna para, tak? Generalnie widzę to, że na ulicy się ludzie za nią oglądają, czy ma jakieś tam wzmożone zainteresowanie, ale no musiałem się z tym liczyć na początku, tak? Kiedy zaczęliśmy się spotykać. No i oddzielamy życie zawodowe od życia prywatnego i to nam na dobre służy.
Ale podobno nie ma miłości bez zazdrości, jesteś zazdrosny.
Przepraszam, czy to jest wywiad z nim, czy ze mną? Bo ja teraz...
Chorobliwie, chorobliwie zazdrosny. <laughs>